Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy siódmą pięćdziesiąt jeden. E, ja się ogarniam, zaczynamy nowy tydzień. Dzisiaj jest, słuchajcie, poniedziałek, czyli nowy tydzień, a ja próbuję związać włosy. Miałam wcześniej kręcone, później jakiegoś warkocza i jest słabo z nimi. <laughs> Ale ja dzisiaj z rana mam takie organizacyjne rzeczy do zrobienia. Mianowicie w planach e, zakupy i siłownia. Nie wiem, jak mi się to... Nie wszystko, zawieźć dziewczyny. Później zakupy chcę zrobić, a potem siłownię. Nie wiem, na ile mi się to uda. Może pójdę po prostu na siłownię na pół godziny, a nie na godzinę. E, mam nadzieję, że szybko zrobię zakupy, bo jak mi się to rozwlecze w czasie, no to wtedy już troszeczkę lipa jest to dla mnie. E, I będę robiła na pewno dzisiaj też gulasz e, wołowy. Już wczoraj Artur mi przygotował wołowinę, pokroił mi nawet w kostki, więc super. I dzisiaj będę robiła taki obiadek. Mam kluchy śląskie, więc okej. E, nie zrobiłam sobie też listy, słuchajcie, zakupów, co nie jest dobrym pomysłem, jeśli chodzi o moją osobę, bo ja po prostu idę i tak, aha, to się przyda, to się przyda, to się przyda, a wiadomo, my to zjemy, to się przyda, tylko że po prostu nie są to takie zakupy przemyślane, że wiem, co mam w lodówce i co jest mi potrzebne, żeby to jakoś fajnie wykorzystać. Ale wiem jedno, że na pewno będzie w tym tygodniu rosołek robiony, więc skupię się na tym. Zaraz zerknę, czy mam mięso do rosołu. I chcę na pewno zrobić to mięso wołowe z kluchami, to będzie na dwa dni. Może jeden dzień będzie z kluskami śląskimi, drugi dzień z ziemniakami. I trzeba do tego na pewno kupić ogórki świeże, bo będzie na pewno mizeria. I taki jest plan, później na pewno wjedzie jakaś zupa, potem może coś takiego lekkiego bardziej, no a potem to jeszcze nie wiem, właśnie nie zaplanowałam. Zrobiłam też dziewczynkom lunchboxy, kanapkę z dżemem, ostatni malutki dżemik z Polski od mojej mamy. E, także już go tutaj ogarnęłam i e, z, jeszcze dziewczynkom dałam jakieś tam, wiecie, przekąski. Muszę też pokroić tego ananasa, już go przekładam z parapetu i kładę tu, bo ja później, słuchajcie, zapominam. E, a jest potrzebny, a trzeba już go zjeść, bo obawiam się, że jak poczekamy jeszcze ze dwa dni, to będzie popsuty, więc na pewno go pokroję, jak dziewczyny wrócą ze szkoły, zjedzą obiad, to pojemy sobie później ananasa. Wczorajszy dzień w ogóle to był taki, słuchajcie, leniwy dzień, że nie macie pojęcia. Leży, leżakowaliśmy, no Artur to jeszcze był na siłowni, ja nawet nie byłam, odpoczywałam sobie, chillowałam, oglądaliśmy jakieś programy. Wpadłam w ogóle na pewien pomysł z Arturem. E, spróbuję go zrealizować może najpierw sama, zobaczymy, co z tego będzie, a potem e, właśnie z nim i dotyczy to oglądania jakiejś tam serii i komentowania. Ale to nie wiem, czy to by się przyjęło, czy to by się Wam podobało. Pomyślimy nad tym, e, zobaczę, czy chce mi się w ogóle to robić. To potrzeba też nagrywać z dwóch e, aparatów jednocześnie. Ja w tym momencie mam jeden aparat, no i musiałam z telefonu ustawić, co też nie jest w sumie złym pomysłem. E, takie, wiecie, komentary programu telewizyjnego. No i tak ogólnie zleciał wczorajszy dzień, później zamówiłam nam kebaba. E, też było fajnie, no naprawdę miły, miły dzień. Dziewczynki też wczoraj jeszcze były na spacerze we dwie, e, same nawet poszły kawałek się tutaj przejść.
I tyle. Dobra, miga mi bateria, nie przedłużam, zmykam. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko z rana poszło sprawnie, bez niespodzianek. I zaczynamy nowy tydzień. Wy już obejrzycie ten vlog później, ale życzę Wam przyjemnych następnych dni.
Mała zmiana planów, słuchajcie, zaprowadziłam Lilę pieszo. Stwierdziłam, że jest przyjemnie, sześć stopni, w ogóle w tym tygodniu ma być nawet do dwunastu czy jedenastu. I pójdę, jak wrócę, pieszo też na siłownię, a zakupy zrobię jednak wieczorem.
Jestem już, słuchajcie, niedaleko i stwierdziłam, że jednak zrobię dzisiaj cały trening, czyli godzinny. Mam nastrój po tym, że wczoraj leniuchowałam, to dzisiaj, wiecie, od razu mi się bardziej chce poćwiczyć. No, jestem już niedaleko, więc super. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki za moją wydajność dzisiaj. Powiem Wam, że dzisiaj rozmawiałam z moją mamą i powiedziała mi, że w Polsce pada śnieg u niej, że jest biało i że zimno, a u nas jest dzisiaj słońce i plus dziewięć. Jestem naprawdę pod wrażeniem tej naszej pogody. Słuchajcie, powiem Wam też, że właśnie gotuję gulasz wołowy, przepyszny będzie na sto procent i robię to w szybkowarze, tak jak Wam nieraz mówiłam, że lubię robić w szybkowarze, dlatego że wołowina się gotuje bardzo długo, no a w szybkowarze dwadzieścia pięć minut i mam gotową. Rabuś też już dzisiaj skorzystał sporo, słuchajcie, na zewnątrz był. Rabulku, jak dzisiaj było, Niuniuś? Jak było na dworku? Podobało ci się? Zobaczcie, jak daje się głos. Dobry Niuniusiek, dobry kiciulek. Pokaż, jakie ty masz dzisiaj ładne oczy. Pokaż, jaki ty jesteś dzisiaj piękny kocur. Oj, już za bardzo przesadzam, tak? Już przesadzam. Nie ruszać rabunia aż tak, tak? Przesadzam. No, także widzicie, od razu jak jest na przykład słońce i nagrywa się vloga, to od razu inaczej wygląda całe wnętrze i jakby ja też na tym nagraniu jestem jaśniejsza, nie jestem taka jakby, wydaje, nie wydaje się być taka zmęczona. Więc zawsze jak się nagrywa na wakacjach, właśnie jak jest lato, wiosna, to te światło jest piękne, naturalne i od razu lepiej się wygląda w kamerze. To jest też przyjemne, bo potem jak na przykład montuję, a wiem, że jest pochmurny dzień i nawet chcę Wam powiedzieć coś fajnego, a patrzę na swoją twarz i wygląda dużo gorzej niż normalnie w rzeczywistości, to mnie to bardzo zniechęca. Nie wiem też czemu, słuchajcie, sypie mi się em, ta
Jak ona się nazywa? Paprotka. Nie wiem, czy ma za gorąco teraz tutaj zimą, bo jednak ogrzewanie, wiecie, grzejniki, więc bardzo możliwe, że ona się teraz tutaj nie odnajduje. Jeśli chodzi o kwiaty, to moje ostatnio nie mają się najlepiej i już czekam właśnie, słuchajcie, wiosnę, żeby one troszeczkę odżyły. A też to, że rabuś ostatnio wskakuje tutaj na parapet mi do moich kwiatków, to też nie pomaga, prawda? Bo gdzieś tam zawsze coś uszkodzi. Nie mówić o tobie, nie mówić na temat ciebie jakichś złych rzeczy, nie obgadywać cię. Rabulku, ale ja cię obgaduję, a ty jesteś obok, to tak można ponoć. Rabuś, można? Idziesz na dworek? Wypuszczę go, słuchajcie, bo naprawdę jest ładnie i myślę, że z chęcią skorzysta. No, dawaj na dworek. Biegnij na dworek, leć sobie na dworek, leć, niuniuś.
Yeah, yeah. Pushing the past again, no. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth.
Skoro w tym tygodniu ma być tak piękna pogoda, to stwierdziłam, że ściągam szybko to pranie i wstawiam, słuchajcie, kolejne. Ma być właśnie na tyle ładnie i słonecznie, że warto od razu sobie poprać jakieś rzeczy i planuję właśnie ręczniki, a następnie wszystko, co mi wpadnie, słuchajcie, w ręce, jakieś koce i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest fajny pomysł właśnie jak jest pogoda i wiem, że dużo z Was robi coś takiego, że jak wiecie, że jest ładna pogoda, to też, bo mi nieraz pisaliście, e, robicie takie pranie, właśnie jakiś narzut, koce, że to jest warto wykorzystać i jeszcze fajnie, jak to wszystko może schnąć, słuchajcie, na zewnątrz, ja to bardzo lubię, więc może nawet pokuszę się i zacznę wywieszać pranie, wynosić już na zewnątrz i mniej używać e, suszarki do suszenia. No i dobra, składam sobie, słuchajcie, dalej i nastawiam e, pranie. I takie to dzisiaj vlogowanie domowe, e, takie jest życie moje ostatnio. Jest dom, zajęcia typu vlogi, montowanie, dziewczynki, jakieś zajęcia z nimi, weekendy ze znajomymi albo my rodzinnie. E, co jeszcze? Coś tam ugotuję, gdzieś tam pójdę, z kimś się spotkam. E, takie normalne życie, słuchajcie. Mam nadzieję, że te vlogi nadal Wam się podobają i nie nudzą. I zobaczcie, tak właśnie wygląda garnek z moją wołowinką. Pokazuję Wam. Dodałam pieczarki, bo miałam jeszcze, wiecie, one by się popsuły, więc stwierdziłam, że je też skroję. I mogę Wam pokazać, że właśnie po dwudziestu pięciu minutach szybko ważę, od zagotowania wody oczywiście. O, tak się pięknie rozpada wołowineczka. Także super.
To już jest gotowe. Ja jestem jakaś głodna już, więc stwierdziłam, że grzeję wodę i zaraz mam też buraczki do obiadu. O, zobaczcie, Daftona takie. I stwierdziłam, że wyjmuję kluchy śląskie i ja zjem troszeczkę wcześniej, bo później idę po Lilę też pieszo, więc zjem sobie wcześniej obiad.
My heart is wasted, keep on paper chasing, acting pretty small when we are growing out of love, growing out of love.
Heja, heja, przyjechaliśmy z Arturem i idziemy po buty dla Matysi. Jej się nie chciało jechać, więc wiemy, jakie chce. Ze Sport Direct szkolne, więc siłkę obczaimy też tu, no właśnie.
Siłkę obczaić. A gdzie jest to wszystko?
Co? Obok tam się wchodzi, te drzwi obok. No.
Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only pretending, we're only weak and lonely.
Takie masz? Czy podobne?
Mm, takie mam, ale już są zniszczone.
Ale identyczne są twoje? Ten jest jakiś długi. Może?
Keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only pretending, we're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't
Butki dla Mati szkolne musi przymierzyć. Miejmy nadzieję, że będą dobre. Wziąłem jakieś suszki, mamy dużo, dużo, dużo zakupów, ale nie nagram holu, bo jest już wieczór, późno i musimy to wszystko szybko rozpakować, żeby usiąść. Robimy quiz i ja dziewczynom zadam parę pytań po polsku i zobaczymy, czy wiedzą, co to znaczy. E, co to jest majeranek? Czy któraś w ogóle wie?
Majeranek?
No, to Mati odpowiada, bo...
To nie jest taki um, przyprawa?
A ty jak myślisz, Lila, co to może być majeranek?
Może coś do herbaty?
Dobra, już wam powiem, co to jest majeranek. Przyprawa.
Nie.
Co to jest glonojad?
Um, ten, który taki animal, który je no, taki an animal, który je w wodzie glony.
Taka ryba?
No dobra. Co to są zbyty?
Nie wiem.
To jest bardziej taka gwara młodzieżowa.
Nie wiem, jak ktoś się pobije albo coś?
Nie. Zbyty to jest taka gwara młodzieżowa, że ktoś do kogoś mówi, na przykład, ale zbyty.
Okay.
Czyli powiem wam, co to znaczy. Zbyty to są takie żarty.
Banter.
Mam e, jeszcze jedno do was. To, co przed chwilą jechaliśmy w samochodzie i mówiłam. Co to jest kalejdoskop?
Coś medical. Albo coś scientific.
Co to jest bambaryła? Jak się o kimś powie, bambaryła.
O, gdzie jakby są głupie. Jak oni są jakby głupi!
Aha.
Albo ty takie.
Bambaryła to jest ktoś, kto ma bardzo duży brzuch. Co oznacza zakluczyć?
Nie powiedzieć komuś o czymś, tak jakby coś zostawić, jako był secret. Coś tak jakby zatrzymać i żeby nikt nie wiedział.
Nie, po prostu w pewnym regionie Polski zakluczyć. Liluniu, tak cię nudzimy?
No.
Oznacza zamknąć, zamknij drzwi, zakluczyłem drzwi, zakluczyć drzwi. Zamknąć drzwi, czujecie?
A jaki jest czas?
Czas jest yy, uchodzący. <laughs> Następna się nudzi? Ej, no co to jest tartak? Która wie?
Słyszałam to.
Um, czy to jest to takie, który yy, przykrywasz coś tak jakby basen?
Jakby tak na ser?
Na ser?
Przykrywasz basen?
Nie, nie. Nie.
Albo przykrywasz coś tym?
Myślisz, że basen przykrywasz tartakiem?
Nie wiem, czymś przykrywasz.
Tartak to jest miejsce, gdzie pracują z drewnem.
Do jedzenia.
<laughs> I wiatrołap.
Który się wiatru kręci.
E.
<laughs> Sorry.
Taki dekoracja.
A czy u babci na przykład Eli, u dziadka Benka w domu jest wiatrołap? Mówią tak? W wiatrołapie coś na przykład?
A, ten, który tak
<laughs>
O, tak, które...
odkurzacz w tym podłodze.
Nie, to jest pomieszczenie!
Muchy.
Nie, odkurzacz w podłodze.
Muchy? Muchy?
Nie!
A, a czy to są te muchy?
<laughs> Nie, to jest to pierwsze pomieszczenie, wiatrołap. I jeszcze, co to jest szynszyla?
Słyszałam.
A czy to jest taki zwierzak?
Tak. Dobra.
Chinchilla.
Szynszyla.
Chinchilla. Po angielsku jest chinchilla.
Szy! A! <laughs> Myślała, ja nie wiedziałam, jak jest po angielsku. Dobra, idziecie do szkoły.
A jaki jest czas?
Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, mamy nowy dzień. Witam Was w takiej wersji sauté e, przy kawie. Mamy już godzinę dwunastą prawie. Ja jestem nieogarnięta za bardzo, tyle co zawiozłam dziewczyny i tak dalej. Ale powiem Wam, że to przeziębienie, które Artur złapał, ja odrobinę czułam. E, dzisiaj się tak troszkę nasiliło, ale nie rozkręca się. I cały czas właśnie mam tak ostatnio, że mam jeden, dwa dni takie, wiecie, spadek formy, na przykład jakiś lekki katar i mi to szybko przychodzi, także tfu, tfu, tfu. E, odpukać w niemalowane, niech się tak dalej dzieje, niech się nie rozkręca na maksa. E, żyję z tą nadzieją, więc skoro dzisiaj czuję taki troszeczkę spadek formy i czuję się gorzej, to stwierdziłam, że ogarnę w szafie, bo na tyle mam siły i energii. Nie chciało mi się dzisiaj malować, dlatego widzicie, jak wyglądam. Włosy też przygotowuję do wcierki. Będę właśnie wcierała je z... O, widzicie? Staram się raz, dwa razy w tygodniu robić wcierkę od Sylwii z Nachemii. Tak naprawdę to jest aktywne serum stymulujące porost włosów, gęstsze, mocniejsze i odżywione włosy. I stosuję, zobaczymy jak zużyję całe opakowanie. Widzicie, już troszkę tutaj zużyłam. To oczywiście za jakiś czas zobaczymy, czy moje włosy się zagęściły i dam Wam znać. Na razie jeszcze nie wiem, więc sobie, wiecie, używam.
No i e, przyszłam z laptopem na górę, bo zamiast montować dla Was filmu, ostatnio e, się troszeczkę obijam z tym, to będę układała w szafie, bo nie schowałam wszystkich rzeczy świątecznych. Jeśli chodzi o piżamy, swetry, a po co ma mi to teraz cały rok, słuchajcie, zawalać miejsca w szafie? Więc zabiorę się za to, sprawdzę, co już noszę, czego nie noszę, trochę rzeczy pozbędę się, pochowam sobie w worki, może posprzedaję, zobaczę, jak to będzie, może komuś oddam, a resztę ładnie poukładam, bo nie mogę ostatnio nic znaleźć w szafie. Wiem, że mam fajną jakąś bluzkę, ale w tym bałaganie nie mogę jej znaleźć, jak potrzebuję. Nie wiem, czy ona jest w suszeniu, w praniu, czy jest w szafie gdzieś z tyłu, bo po prostu jest tych rzeczy teraz dużo, a szczególnie właśnie, że w zimę jest gorzej, bo te swetry, wiecie, zajmują mnóstwo miejsca. Jak już układam wszystko na wiosnę, to mam luzy w szafie, ale na zimę jest gorzej, no bo jednak nie powieszę wszystkich swetrów. No i przez to mam mało miejsca w szafie. No dobra, zabieram się, jakieś tam może Wam nagram przebitki, włączam sobie coś na komputerze. Przyniosłam sobie z Aldika shortcake. E, ostatnio byliśmy wczoraj w Aldiku, zrobiliśmy duże zakupy, już mi się nie chciało, mówiłam Wam nagrywać e, food haula, e, ale bardzo lubię właśnie te ciasteczka i wczoraj, słuchajcie, wieczorem zjadłam trzy. Jeszcze mam jeden, tak się prezentuje, ale na razie piję kawę, e, później to dokończę i lubię te ciastka, bo są takie słodkie, że jednym to możecie już się naprawdę mega zasłodzić. Ale wkurzam się też na siebie, że sięgam po takie niezdrowe rzeczy, bo chodzę na siłownię i tak jakby sama sobie troszkę zabijam efekty. Mogłabym mieć na pewno dużo, dużo lepsze, a że wiecie, sięgam po ten syf za przeproszeniem, no to poczekam na efekty dłużej, ale już dobra. Na razie skupiłam się na tym, żeby w ogóle e, wyrobić w sobie rutynę chodzenia na siłownię cztery, pięć albo sześć razy w tygodniu. Na razie w styczniu mi się to wszystko udało. Byłam sześć razy, pięć razy, cztery, pięć, cztery i zobaczymy, jak będzie w tym kolejnym tygodniu, a już mam jeden trening zaliczony, jutro albo dziś wieczorem na pewno też idę. Ale rozgadałam się jak zwykle, więc zabieram się za szafę. Trochę mi się nie chce, ale wiem, że trzeba.
Yeah, yeah. Pushing the past again, no. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only pretending, we're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't we face it? Keep on paper chasing all these made up reasons. You're the only one for me. My heart is wasted. Keep on paper Acting pretty small when we are growing out of love. Uh, uh, it never was like this before. Uh, we've been wearing,
Idziemy na siłkę. Będziemy się siłować z naszym przeziębieniem lekkim. <laughs>
pushing the past again, no.
Rabuś, a dla ciebie nie ma ciasteczka? Nie ma. Dla ciebie są tuńczyczki, wczoraj kupiła pancia. No i co, jutro idziesz do szkoły czy nie? A dlaczego?
Bo jest strajk w całym kraju. Nie wiem, czy w ten dzień, ale na pewno strajkują nauczyciele.
Dobre? A czy ty też masz jutro wolne?
Mhm.
Super. I co robimy? Nie wiem, Mati ma jakieś plany, idzie ze znajomymi do kina, a my musimy sobie też coś wymyśleć fajnego, nie?
Możemy do Maka?
Nie, McDonald's to nie. Coś fajniejszego porobimy.
K F C!
Nie, coś fajniejszego. Nie jedzenie.
Możemy sobie obejrzycie film.
Nie, nie będziemy siedziały w domu, nie?
Ale jak pójdziecie do kina w tym samym czasie.
Możemy iść pływać?
A może na ściankę wspinaczkową?
Naprawdę? Nie! Mama, ty kłamiesz!
Matysia dobrze? Jest tam u ciebie? A jaki dzidziu! <laughs> Jaka scena! To my, jak ty idziesz do kina, to my sobie coś wymyślimy. Dawaj, żółwik.
Nie, ale nie na, nie na wspinaczkę, bo ja uwielbiam wspinaczkę.
My możemy iść do kina razem?
Spinaczkę czy wyspinaczkę?
Wspinaczkę.
Spinaczkę lubisz. <laughs> Dobra spinaczka nie jest zła. <laughs> Przestań. Dzidziuś. Hej, moi drodzy, witam Was serdecznie. Mamy następny dzień. Niestety dzisiaj obudziłam się już bardziej przeziębiona i jednak mnie kurde mol dopadło. Boli mnie gardło już dzisiaj. Odzywam się do Was, to już jest godzina dwunasta czternaście, więc już troszkę doszłam do siebie, wzięłam przeciwbólowe. No, jeszcze wczoraj, słuchajcie, byłam na siłowni wieczorem, po południu, po południu powiedzmy. I jeszcze co, Rabulku? I jeszcze, wiecie, jeszcze nie było tak źle, ale już wieczorem czułam, że jest gorzej i e, dzisiaj jest jak widać. Więc robię sobie taki dzisiaj pas, robię sobie dzień e, troszeczkę takiej regeneracji. <coughs> Mam dziewczynki dzisiaj w domu, jest strajk nauczycieli, jest pierwszy lutego, ale ponieważ obiecałam sobie, że będę więcej nagrywała. Rabuś! Rabuś marudzi, chce iść na dworek, słuchajcie, ale zaraz go puszczę, jak skończę z wami rozmawiać. No to nagrywam i wam mówię, co u mnie słychać. Tak jak mówię, dziewczyny są w domu, Matysia zbiera się i idzie ze znajomymi niedługo do kina. Nawet nie wiem, na co idą.
Idzie po drugiej, teraz sprząta swój pokój, bo powiedziałam, że jak ładnie posprząta pokój, to może iść, ale jak zostawi bałagan w pokoju, to nigdzie nie idzie, także taki mały trochę szantażyk. A Lilunia, Lilunia sobie działa coś w kuchni, robi sobie chyba takie jakieś słodkie, cynamonowe, nie wiem jak ona to robi, chlebki czy coś. Musi Wam to pokazać, jak to robi, bo już kilka razy mi to robiła i to jest naprawdę bardzo smaczne, więc może Wam nagra w wolnej chwili jakiś tam przepis. A ja dzisiaj miałam sushi już gotowe, nie musiałam nic szykować. Obiad dzisiaj będzie to, co jest, to będzie. Mamy jeszcze trochę gulaszu, ale mamy też jakieś inne rzeczy jeszcze zamrożone, które można użyć. Mamy kaszanki, jeszcze jedno opakowanie, także dzisiaj będziemy dojadać po prostu te rzeczy. E, no i tyle, moi drodzy. Zobaczcie Rabusia, on już tutaj przyszedł, mam go z tyłu, proszę. Rabuś! Kochany mój, co się dzieje z tobą dzisiaj? Czemu tak marudzisz? No cio, kochany. Chcesz na dworek? To daj buzi. Muszę go puścić, słuchajcie. Także dzisiaj z vlogowania nici raczej nic nie nagram, a miałam plany, że ponagrywam dziewczyny i będę im zadawała jakieś wyrazy polskie, a może, może i w międzyczasie jak Mati przyjdzie, to i tutaj pozadaję dalszą część polskich wyrazów trudnych i czy wie, co to znaczy. No dobra, a teraz kończę, muszę posmarować usta, bo już mi też pękają i do zobaczenia wkrótce.
Mamy też i taką słodką czekoladową bułeczkę. Zobaczymy, czy on będzie ją lubić.
Dzień dobry. To dla mnie?
Tak.
Masz nutellę na rękach.
Wiem.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Ona ci zrobiła to.
O.
Kochana, co?
No.
Dziękuję, kochana.
Wtedy pokaż, jak pysznie jest i ugryź to.
Spróbuj, Mati, i powiedz, czy dobre, bo to było pyszne.
Muszę widelec. Wow.
Nie ma ostrość.
Mmm. Pyszne.
Yeah, yeah. Pushing.